Grzech pociąga za sobą trzy skutki. Mówię o śmiertelnym grzechu, bo z poprzednim jest trochę inaczej. To jest kara wieczna, czyli wchodzimy w śmierć duchową, odcinamy się od źródła życia. W tej chwili ludzie nie chcą tego słyszeć. Nie chcą tego słyszeć, bo bardzo dużo ludzi żyje w stanie grzechu śmiertelnego. I mówią, Bóg jest miłosierny i jakoś tam to będzie, prawda? Jest to wejście w śmierć duchową. Drugie, to, czyli to jest ta kara wieczna. Wina to jest drugi skutek. Zaciągamy winę. Tak jak i w sądzie takim zwyczajnym, prawda, jest orzeczenie winy za jakiś tam uczynek. No i tak tutaj się dzieje. Każdy nasz grzech pociąga za sobą winę. I to poczucie winy powinno nam towarzyszyć po grzechu. I trzecia kwestia to jest kara doczesna, czyli ten skutek naszego grzechu, który dotyka również moich bliźnich, dotyka moje środowisko, w którym jestem, dotyka moją wspólnotę, w której funkcjonuję i dotyka całą wspólnotę Kościoła. Cały świat, moi drodzy, zmienia się pod jednym dotknięciem mojej dłoni. Bo to taki jest skutek. Jesteśmy jednym organizmem. Według tego, jak naucza nas Pan Jezus i Kościół nam to też jakoś cały czas ukazuje, że głową jest Chrystus, Jego ciałem jesteśmy my. Więc jeżeli ja przebijam sobie, prawda, serce tym grzechem, to krwawi i boli całe ciało. Nie tylko to miejsce, prawda, w którym, w którym ta rana jest zadana. Całe ciało cierpi. I dlatego każdy nasz, nasz grzech nie jest tylko indywidualny, ale też ma wymiar społeczny. I to, co mamy określone karą doczesną, to jest właśnie ta społeczna, ten społeczny aspekt naszego grzechu, który trzeba z siebie zdjąć poprzez pokutę.
I te, te trzy. Jeżeli chodzi o grzech powszedni, to nie ma tutaj kary wiecznej. Grzechy powszednie nie oddzielają nas od źródła życia, od Pana Boga w sposób radykalny. Niemniej, jeżeli trwamy z upodobaniem w grzechu powszednim, ten grzech będzie nas coraz bardziej otwierał na inne, coraz jakby bliższe rzeczywistości do tego, żebym popełniła grzech śmiertelny. To jest, jeżeli nie dbamy tutaj o, o, o swoje serce, to grzechowi powszedniemu też nie można dawać przyzwolenia. Niemniej, kiedy go popełniamy, nie odcinamy się od źródła życia, ale również zaciągamy winę i jest też ta kara doczesna, czyli zaciągamy tutaj, ponieważ grzech powszedni też może ranić drugiego człowieka i to jest ten skutek, który potem trzeba odpokutować. Weźmy taką sytuację, o której mówił papież Franciszek. W jednej z katechez środowych akurat miałam włączone Radio Maryja i sobie posłuchałam. Podobało mi się, bo ten obraz do mnie dotarł. Papież Franciszek powiedział tak, że grzech obmowy, że kto grzeszy grzechem obmowy, prawda, to taka plotka, jest jak terrorysta. Rzuca bombę i odchodzi. I nie obchodzi go to, kto się porani tymi odłamkami. To jest, to jest właśnie grzech obmowy, prawda, że ja rzucę jakieś hasło o kimś, coś tam i potem ta opinia żyje swoim własnym życiem. I już ona poszła, prawda? I ona rani kolejne osoby, a czasami do tej, o której to powiedziano, wróci tak ubarwiona dopowiedzeniami, że już trudno po prostu wtedy sobie z, z taką informacją poradzić. Więc to niby takie, co tam, ktoś jeszcze czasami mówi, powiedziałam prawdę. Ale wiecie, że e, prawda musi być mówiona w odpowiedni sposób, w odpowiednim czasie e, i niekoniecznie wszyscy mają pra- prawo do każdej prawdy. Jeżeli prawda o drugim człowieku odbiera mu dobre imię, to w czyje imię ja odbieram komuś dobre imię? Na pewno nie w imię Trójcy Świętej. Na pewno nie, nie dzieje to się w imię Boże. Więc rozumiecie, że to nie jest dla nas usprawiedliwienie, że ja mówię prawdę.
I dlatego wiele tych grzechów powszednich po prostu zanieczyszcza nasze serce, osiada na naszym sercu. I jeżeli nie podejmiemy świadomej pracy duchowej nad tym, żeby również czuwać nad tą kwestią grzechów powszednich, to uzbiera się taki ciężar, że będzie nam bardzo trudno potem stanąć przed Panem Bogiem i przecisnąć się przez ucho igielne. Bo będą nam przeszkadzały te... Nie będziemy martwi w sensie takim, że, że po prostu nie, nie oddzieliliśmy się od, od życia, od źródła życia, od Pana Boga. Nie jesteśmy potępieńcami, ale mamy na plecach takie bagaże, że, że po prostu nie, nie przepchniemy się tam. I to może się stać przez nawarstwianie grzechów powszednich. I teraz jest kwestia taka, że w czasie sakramentu pojednania otrzymujemy od kapłana pokutę. To jest pokuta sakramentalna, zapamiętajcie to. To jest pokuta, która niejednokrotnie nie sięga do wszystkich skutków tych grzechów, które wyznaliśmy. Ona jest potrzebna po to, żeby, i najczęściej po prostu kapłani zadają taką pokutę, żeby człowiek ją mógł dźwignąć w tym momencie, żeby mógł przystąpić do sakramentu Eucharystii, wzmocnić swoje serce Bożą łaską i czynić pokutę dalej, żeby dokończyć oczyszczenie serca ze swojego grzechu. Że to nie można nam poprzestać, o tym mówi święty Jan Maria Vianney, ale ktoś powie, on żył tak dawno, że nie wiedział, co mówił. Ale o tym mówił też święty Jan Paweł drugi. I, i będą o tym mówić kolejni, prawda, wielcy teologowie, ponieważ takie jest nauczanie Kościoła katolickiego, że nie można poprzestać na tej pokucie sakramentalnej. Nas ma charakteryzować duch pokuty. Duch pokuty. Że my mamy to w, jakby w swojej codzienności praktykować, bo właśnie nie zawsze do końca jest nam dane poznać, jak głęboko zranił kogoś mój grzech, gdzie jakby te promienie mojej, mojego grzechu sięgnęły. I, a druga rzecz, że poprzez to, że nie mam tego pełnego poznania prawdy, bo nie mamy, dopóki żyjemy tutaj i dopóki nie przyjdzie Pan, to w pełni prawdy nie będziemy znać w takim wymiarze, jak Pan Bóg widzi prawdę o naszym życiu i o skutkach naszego życia dla całego świata, dla całego wszechświata, to dopiero poznamy po paruzji, kiedy Pan przyjdzie powtórnie.
Znamy tylko skrawek tej prawdy, część tej prawdy, a i tak ta część jest tylko cząstką z tego, co moglibyśmy poznać niejednokrotnie. I jeżeli zatrzymamy się na pokucie sakramentalnej, to cała ta reszta zostaje jako brud na naszym sercu.